Kochani, kiedy to nagrywam, mamy wieczór, w zasadzie już jesienny. E, siedzę sobie z lampką czerwonego, wytrawnego wina, wasze zdrowie. I rozmyślam. Naszły mnie pewne refleksje, e, z którymi, którymi bardzo chciałabym się z Wami podzielić. Rok dwa tysiące dwudziesty był ciężkim rokiem. Myślę, że dla wielu, nie tylko dla mnie, ale dla mnie też w szczególności był to bardzo trudny rok. I nie tylko ze względów prywatnych, ale i zawodowych. O prywatnych rzeczach nie chcę rozmawiać, bo wiecie, że ja nie lubię wywlekać mojej prywaty. Tak więc cieszę się, że to szanujecie. Natomiast chciałabym się tutaj skupić na kwestii YouTube'a i na właśnie tej kwestii takiej bardziej związanej z pracą. Słuchajcie, naprawdę początkiem roku miałam pełno energii, pełny, pełen taki entuzjazm, że dobrniemy do stu tysięcy. No niestety koronawirus pokrzyżował bardzo dużo. Natomiast to, co się dzieje ostatnio u mnie na kanale, to nie wiem, co się dzieje. Szczerze przeraża mnie to bardzo mocno, bo od kilku miesięcy nie dość, że wyświetlenia spadają, um, spadają subskrypcje, i tak sobie pomyślałam, że, pomyślałam, że musimy pomyśleć nad nową opcją, nad nowymi, po prostu odświeżeniem tego kanału, ale o tym zaraz. Natomiast co chcę powiedzieć w tym filmie? Padłam ofiarą koronawirusowego zmiany algorytmu, jeśli chodzi o YouTube. Tak, ja myślę, bo przeglądam te wszystkie statystyki, patrzę na to wszystko i widzę, jak było na początku roku, a co jest teraz. I myślę, że to właśnie jest kwestia zmiany, jeśli chodzi o właśnie algorytmy YouTube'a. Co z tym zrobić i jak przeciw temu działać? Słuchajcie, no muszę z tego wybrnąć, muszę z tego wyjść i potrzebuję w tym celu waszej pomocy, bo sama nie dam rady. Stąd po pierwsze chciałabym wszystkim powiedzieć, że od tego czasu, od tego momentu wszystkie filmy będą publikowane regularnie dwa razy w tygodniu. Sprawdziłam, kiedy jesteście najbardziej aktywni, kiedy największa Was ilość jest na YouTubie i wyszło mi, że jest to środa dwudziesta pierwsza i niedziela też godzina dwudziesta pierwsza. Więc to będą dwa dni, kiedy moje filmy będą pojawiać się na kanale. Wiem, że późno, ale jak widać większość z Was jest nocnymi markami, jak zresztą ja sama, tak więc absolutnie mnie to nie dziwi. E, wiem, że może i późno będą te filmy się pojawiać, ale no niestety muszę się tutaj dostosować do tych algorytmów, które YouTube mi narzuca e, i no niestety, żeby ten kanał się rozrastał i przede wszystkim Żeby było dla kogo tworzyć te treści, no muszę tutaj pójść na pewne może niedogodności, a może to wcale nie jest zły pomysł, no zobaczymy w praniu. Tak więc filmy będą się pojawiać już teraz regularnie. To jest jedna rzecz. Wtedy też będą pojawiać się premiery. Wprowadzamy premiery, ponieważ wtedy podobno YouTube bardziej promuje filmy, wrzuca je w proponowanych i tak dalej, i tak dalej. I po raz kolejny, no niestety stajemy się niewolnikami tutaj um, całego tego mechanizmu. Wiem, że jakoś nie mogliście się nastawić i przestawić na te premiery i e, dużo z Was krytykowało je, ale hej, pamiętajcie, że postaram się być na tych premierach i wtedy możemy na żywo z sobą rozmawiać, będę Wam na bieżąco odpisywać. To jest to, co mogę sama od siebie Wam dać i co mogę Wam zaproponować, tak żeby e, tutaj, że tak powiem, zbalansować te niedogodności. E, tak więc będziemy się widywać na tych premierach, będę z Wami oglądać filmy i będziemy właśnie dyskutować, rozmawiać na świeżo, tak pod wpływem emocji i tego, co się dzieje. No niestety coś się podziało niedobrego i yy, muszę najpierw nad tym się skoncentrować, wyjść z tego yy, po to, żebyście po prostu dostawali powiadomienia o filmach, po to, żeby przybywali nowi ludzie, żeby te treści były fajne yy, i żeby po prostu ludzie wiedzieli, że są nowe filmy, że one się pojawiają na kanale. Tak więc na razie na tym się skupiam. Yy, Co chcę jeszcze powiedzieć, to to, że myślę o założeniu Patronite. Yy, To będzie opcja dla osób, które będą chciały poczuć się wyróżnione, no nie wiem, będą chciały poczuć się blisko przede wszystkim ze mną, będą chciały wspierać ten kanał i wspierać go nie tylko właśnie wyświetleniami czy łapkami w górę i komentarzami, co zresztą też jest mega ważne, jak nie najważniejsze, to będą chciały go też wspierać finansowo. Dla takich osób mam już pewne pomysły, na pewno um, będziemy mieli bezpośredni kontakt, na pewno chciałabym robić może z Wami raz w tygodniu jakiegoś krótkiego, że tak powiem, live'a, takiego powiedzmy półgodzinnego, no maks do pół godziny. Będziemy mogli się wtedy spotykać, rozmawiać ze sobą, będę mogła, nie wiem, radzić Wam, doradzać, może odpowiadać na Wasze pytania. Na pewno będę też robić wtedy rozdania dla osób, które właśnie mnie wspierają finansowo. Raz w miesiącu na pewno takie rozdanie się pojawi. Tak więc już teraz Was zachęcam, kontrolujcie, patrzcie na kanał, bo no niebawem takie konto, myślę, założę. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście, wspieracie mnie chociażby dobrym słowem i Waszą obecnością. To jest bardzo ważne, mega ważne dla mnie. No i w zasadzie chyba to tyle, co chciałam Wam powiedzieć. To naprawdę był ciężki rok. Ciężki rok nie tylko przez korona, ogólnie ciężki rok w zasadzie myślę dla każdego, bo każdy w jakiś sposób jest dotknięty no, tym, tym wirusem. Może nie dotknięty bezpośrednio i w sensie nie był chory, ale dotknięty gdzieś tam mentalnie, psychicznie, bo to, co się stało przez ten ostatni rok, to było naprawdę no, coś niesamowitego. Duże wyzwanie dla przedsiębiorców, dla osób, które prowadzą właśnie jakieś działalności gospodarcze. Ja sama prowadzę taką działalność i no, nie był to łatwy rok, a naprawdę chciałabym nadal być tutaj dla Was. Bardzo chciałabym tworzyć fajne treści, przekazywać Wam pozytywną energię, przekazywać Wam uśmiech na twarzy i zarażać Was tym po prostu entuzjazmem, tym optymizmem, którym no, zawsze wydaje mi się zarażałam. E, dlatego no, takie naszły mnie po prostu refleksje różne, rozmawiałam z wieloma też osobami e, i jest to teraz moment taki przełomowy, część osób idzie do szkoły, zaczyna właśnie gdzieś tam szkoły, e, zaczyna się wrzesień, już powoli jesień, kończy się piękne lato i no, przychodzi taki moment, kiedy właśnie warto sobie usiąść, nalać sobie winka do kieliszka i zastanowić się, co dalej, zastanowić się nad tym, żeby iść do przodu, żeby nie stać w miejscu, a broń Boże nie robić kroku w tył. Tak więc mi zawsze też zależało na tym, żeby po prostu się rozwijać, żeby ten kanał się rozwijał i mm, potrzebuję też Waszej pomocy w każdym wymiarze, naprawdę w każdym wymiarze, żebyście byli, żebyście wspierali mnie, żebyście zostawiali suby, żebyście po prostu dawali łapkę w górę, pisali chociażby komentarz dla zasięgów, żeby wyjść z tego dołka, do którego gdzieś tam ten YouTube mnie wepchnął. I to nie jest tylko moja opinia, ale też opinia osób, które się znają. No po prostu padłam ofiarą tego dziwnego wirusowego po prostu zmiany algorytmu i poprzez to, że filmy nie były regularnie wyświetlane, poprzez to, że nie było ustawionych premier, innych dziwnych rzeczy, na które nigdy nie zwracałam uwagi. No niestety jesteśmy w takim miejscu, w jakim jesteśmy, suby spadają, oglądalność spada, wszystko spada. Tak więc hej, cieszę się, że jesteście ze mną, jestem pełna nadziei, pełna optymizmu, mam nadzieję, że do końca roku jakoś z tego wybrniemy i kanał będzie pokazywał same fajne, wesołe, zabawne treści, no i, i że jeszcze nieraz będziemy się wspólnie śmiać. Tak więc to tyle ode mnie. Nie chcę, żebyśmy, broń Boże, kończyli ten film z takim rogalem na buzi. Nie, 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 nie. Chcę, żebyśmy się uśmiechali, byli weseli. Już teraz zapraszam Was na kolejny film, a będzie w nim to, o co mnie prosiliście, czyli kolejna odsłona kosmetyków z Action.
Action, tak, to był film, który cieszył się bardzo dużym powodzeniem i masa z Was pisała, żebym znów pojechała do sklepu i znów po prostu nagrała drugą część tymi tanimi kosmetykami z tego sklepu. Tak więc mam je przed sobą. Naprawdę zapowiada się bardzo ciekawy film, tak więc już teraz Was zapraszam gorąco. Tak więc pamiętajcie, nowe filmy będą pojawiać się w każdą środę o dwudziestej pierwszej i w niedzielę też o godzinie dwudziestej pierwszej. A ja ściskam Was bardzo mocno, sączę dalej moje winko, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!